Hej, dzień dobry, witamy na naszym programie w San Ignatius Kościele i tutaj mamy spotkanie, w ogóle i rozmowę z Jankiem Szczygiełem, który przedstawi Wam w ogóle swoją pozycję, jak on zaczął ufać Bogu i dlaczego on tu przychodzi i pomaga wielu ludziom, którzy potrzebują pomocy, którzy przychodzą na jedzenie, ale również na budowanie wewnętrzne. Także Janek, witam Cię bardzo i chciałabym się zapytać w ogóle, co Cię sprowadziło tutaj, że do San Ignatius Kościoła przychodzisz, pomagasz ludziom, którzy są w trudnej sytuacji.
Witam serdecznie.
Czy możesz nam powiedzieć o tym?
No, jakby sama relacja do Boga, ona oczywiście odnosi się bezpośrednio do człowieka, więc dla mnie jakby było to oczywiste, że metafizyka jest ważna, ale przełożenie na rzeczywistość, czyli na relacje z innymi ludźmi
Tak. Tak.
są wymierne. Po prostu to się da, że tak powiem, odczuć, zmierzyć i zobaczyć po ludzku. Więc na pewno to, bo to jest kwestia podejścia do człowieka, jego zrozumienie, rozumienie jego sytuacji.
Tak. Tak.
Chodzi mi nawet, no są różne formy pomocy ludziom, bo ludzie potrzebują pomocy i sam tego kiedyś też doświadczałem.
Tak, tak. Mhm.
Więc uważam, że ta bliskość, zażyłość, która się nawiązuje w wyniku relacji, a między tymi ludźmi jest Bóg, no budzi nadzieję, nie?
Tak. Tak.
Budzi nadzieję.
Wow. I to wprowadzasz to przekazanie kochaj bliźniego jak siebie samego, tak? W życie.
No dla mnie to jest absolutnie numer jeden. Myślę, że Chrystus miał tu 100% racji. Nie?
Tak, tak.
Dopełniając 10 przykazań później, prawda?
Tak, tak, amen. <laughs> I to sprawia satysfakcję i tobie, i widzisz, że druga osoba pomaga też dla drugiej osoby?
Tak, ja mam takie spostrzeżenia. Nie, efekt jest taki, przynajmniej według mojego widzenia, według mojej opinii, że wychodząc do drugiej osoby, daję i jestem obdarowany.
Mhm. O, chwała Bogu, tak, kto daje, ten otrzymuje, tak, to prawda.
Czasem się zastanawiam nad proporcjami, bo wydaje mi się, że gdzieś Pan Bóg naprawdę jest bardzo hojny w stosunku co do mnie, ale mogę być nieobiektywny ze względu na to, że no, mówię o sobie, więc musiałby to ktoś zobaczyć z boku bardziej i ocenić.
Tak, tak, tak. I ty mówiłeś wcześniej, że ktoś tobie też pomagał, czyli ty byłeś też w swoim życiu w trudnych sytuacjach kiedyś i zauważyłeś tą miłość człowieka do ciebie, który po prostu Bóg daje w sumie tą miłość, prawda? I zaczął ci pomagać ktoś, tak?
Tak, zauważyłem to poprzez no, wiele osób, bo począwszy od osób duchownych, po ludzi ze wspólnoty, ta pomoc objawiała się w otwarciu, czyli w szukaniu, czyli w relacja, która powstawała między mną a człowiekiem drugim, ona wynikała z takiego jakby takiego adwentu, oczekiwania, czyli przyjścia, nie?
Tak, tak, tak,
Przyjścia. Ja przychodzę ze swoim życiem, ja to życie komuś pokazuję, jakby objawiam, <laughs> prawda?
tak,
I on robi to samo.
tak.
I oczywiście, że niejednokrotnie otrzymałem taką pomoc, bardzo wymierną, duchową i nie tylko. No i tak sobie po prostu pomyślałem, że to później W ramach jakiejś dojrzałości no, trzeba naśladować.
Tak, dawać. Tak, tak, tak. Bo tylko ten utrzyma, kto w sumie daje, prawda?
Trzeba,
Mhm.
tak, no mi się wydaje, że po prostu na tyle jesteśmy dojrzali, na ile zrozumieliśmy, że otrzymany dar trzeba przenieść dalej.
Tak, to prawda.
Trzeba jakby węszyć, tak mówiąc językiem ewangelicznym, węszyć tym, prawda, Jezusa węchem, prawda, no to patrzeć, gdzie to trzeba dać, nie?
Tak, tak. I wprowadzasz to z przykazania z Ewangelii też, że masz talenty i nie zakopujesz tych talentów, ale chcesz je używać dla dobra innych i wtedy przychodzi właściwie mówi, dobry sługa, prawda? Byłeś wierny w małym, dam ci następne.
No to właśnie między innymi odkrywam poprzez ludzi, nie? To oni też pokazują, jakie są moje talenty, bo ja widzę ich reakcje w różnych sytuacjach i no to jest taka moja samoobserwacja też, czyli jakby taka autokreacja trochę, nie?
Tak, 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 tak.
Na podstawie <laughs> tych relacji z ludźmi właśnie.
<laughs> Mhm. I to tak w sumie niedużo potrzeba dla drugiego człowieka, prawda, żeby zacząć go akceptować, zacząć pokazywać mu miłość, uprzejmość, prawda?
To pierwszym krokiem to jest na pewno próba zrozumienia jego, bo my widzimy człowieka jakby w takiej końcowym, jakby efekt jego życia.
Tak,
Natomiast żeby go zrozumieć, no to trzeba z nim rozmawiać, trzeba poznać motywy, jakimi w życiu się kierował, historię trochę jego życia na pewno.
tak,
No i myślę, że trzeba też poznać sens jego życia, dlaczego żyje. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co jest sensowne w jego życiu, prawda? I żeby z tym sensem próbować się przynajmniej połączyć, ewentualnie zbliżyć, o, może tak, zbliżyć na tej płaszczyźnie rozumienia, zrozumienia.
tak, tak. Mhm. <laughs> Tak,
Bo mi się wydaje, że bez zrozumienia nie ma później działania.
tak.
No trzeba, ale ja nie mówię o tym zrozumieniu też intelektualnym, tylko myślę o tym zrozumieniu serca, nie?
Mhm. Serce ku sercu, tak.
Tak, serce ma swój rozum, prawda?
Mhm. Tak, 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 tak.
O, może coś takiego, nie?
Czy możesz podać może, Janek, jakiś przykład, gdzie Bóg zaczął używać twoje dary i jak to pomogło drugiej osobie?
No, przede wszystkim wydaje mi się, że ludzie, którzy są najbliżej mnie, czyli myślę o pracy zawodowej w tej chwili, na pewno jakoś Pan Bóg pozwolił mi przede wszystkim poprzez dialog z tymi ludźmi, poprzez relacje, poprzez znajomości, no, głównie wnętrza, budować wiarę w miejscach, gdzie pojawia się często jakaś beznadzieja, czasem rozpacz, czasem brak już w ogóle jakiejś takiej wizji, sensu i tak dalej, gdzie to widać w tej chwili jest poważny problem wśród nas, wśród ludzi, no w tej cywilizacji generalnie, że my czasami albo nawet dość często ostatnio mamy takie brak poczucia sensu, nie?
Tak, tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
I tutaj w sytuacji, kiedy udaje się jakiś zapalić światło, które budzi nadzieję, znaczy rozbudzić, rozpalić nadzieję w człowieku na siebie, na tą rzeczywistość, w której on żyje, a przede wszystkim na siebie, to ja tego doświadczam. I mi się wydaje, że poprzez relacje, poprzez rozmowy z innymi ludźmi
Tak.
budujemy sens.
Tak.
Budujemy sens. I to jest takie jedno z ważniejszych, czy jedno z rzeczy, które ja widzę, jest miarodajne, takim jakimś trochę moim darem, nie charyzmatem, nie?
Mhm.
Że mogę w ten sposób
Tak.
no, te więzi budować.
Mhm. No tak jak Psalm 23 mówi, że ludzie jak znajdują się w ciemnej dolinie, to żeby szli z tej ciemnej doliny, ale czasami jak ktoś jest, znajduje się sam, to nie wie, którą stroną ma iść, bo tam jest ciemno i jest w dolinie i potrzebuje jak gdyby drugiej osoby, żeby powiedziała mu, idź dalej, idź dalej i będzie dobrze i przezwyciężysz te trudne sytuacje, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm.
Zobaczysz, tak jak ty mówisz, światło w ciemności.
Tym bardziej, że wiesz, jest jeszcze taka sytuacja, że żyjemy w czasach,
Mhm.
ja to tak postrzegam, że mamy bardzo dużo ludzi, nawet całe społeczeństwa, grupy społeczne żyją bez jakichś przekonań, bez wiary w cokolwiek, bez przekonań.
Mhm. Tak, tak.
No, oczekiwania ich są też takie bardzo miałkie, krótkotrwałe, takie powiedzmy sobie, no doczesne, bym powiedział.
Mhm. Mhm.
Ale co jest takie najbardziej dla mnie trudne do zrozumienia, że ktoś nie ma do czegoś przekonania i w nic na przykład nie wierzy, nie?
Mhm.
Taki nihilizm trochę, nie?
Bardzo trudno to jest żyć.
I w tym sensie naprawdę w tej chwili uważam, że te grupy społeczne są no, dość duże z tym problemem.
Mhm. Mhm.
No i ja tutaj próbuję przynajmniej, no, podejmuję próby budowania, patrzenia na jakieś wartości w jednym kierunku, tym samym wzrokiem, nie?
Tak, tak, tak,
Czyli jedność poprzez odkrywanie tej samej prawdy, nie?
tak, tak. Przez dłuższy czas. Potem to, tak, tak, tak.
Jednoczenie się, nie? Jednoczenie się.
Tak. I to masz rację, że w sumie nawet to, co czynimy w życiu jednej osoby, to potem ma wpływ na jakąś grupę społeczną. Tak jak Psalm drugi mówi, proszę dam ci naród w dziedzictwo, że Bóg ma swoje narody, swoje tryby, swoje, jak w Polsce mamy i mamy Cyganów, i mamy naród polski w ogóle, i mamy górali, prawda?
Tak.
I każda grupa, jak gdyby mamy Kaszubów, każda grupa ma jak gdyby trochę inne spojrzenie na pewne sytuacje i wspólnie razem możemy się dużo nauczyć od siebie.
Mm, mm, Tak, tak. No ja tak jak mówię, to jest bardzo istotne dla mnie budowanie więzi, budowanie bliskości.
Mhm. Tak, tak,
Zresztą sam bardzo często Bogu dziękuję za dar, za obecność drugiego człowieka, za każdą relację, za żywość przede wszystkim, że jest coś więcej niż takie bardzo ogólne jakieś zdawkowe znajomości, prawda?
tak, tak. Tak, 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 tak.
Czy bliskość, no to jest ważne.
Bardzo dziękuję Ci, Janek, za rozmowę i zapraszam na następny program. Pewnie będziemy mieli następne też programy z Tobą i życzę powodzenia w tym, co robisz. Niech Cię Bóg błogosławi.
Dziękuję serdecznie, szczęść Boże, do zobaczenia, dziękuję.
Dziękuję. Szczęść Boże. Do zobaczenia.